Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. No muszę powiedzieć, że jak słucham opozycji, to jestem pełna podziwu. I tak przyszło mi na myśl, że gdyby język miał kość, to wy, szanowna opozycjo, nie mielibyście podniebienia. Pierwsza rzecz to na wczorajszej, na wczorajszym posiedzeniu komisji każdy poseł, ale się, każdy mógł, i pani poseł, teraz mówię ja i proszę nie, nie przeszkadzać, dobrze? Następna rzecz odnośnie zamykanych szpitali. Czyżbyście zapomnieli, kto zamykał szpitale i kto jaką propozycję nie tak dawno złożył? Nie kto inny, marszałek Grodzki. Około osiemset, około osiemset planowanych, zamykanych szpitali. Szanowni Państwo, no w momencie, kiedy by wróciła Platforma Obywatelska, to by była zapaść. Był czas, kiedy mieliśmy w polskim rządzie dwóch szkodników. Platforma i P S L. Pat, Pat i Mat, taką bajkę znacie? Za co się zabrali, to nie dokończę.
Dziękuję.